Ej, ustawiam kompa odpalając tego. Yy, O B S-a. Jest, nieźle, nieźle.
A ona mnie usunęła ze znajomych chyba. Czemu? Nie. Zablokuj szukaj dostępny profil.
A do beczki nie pójdziesz?
Teraz...
Tym Blackiem?
Teraz doszło? Ale tragedia z tymi mace'ami, co?
No bo to nie na tą wersję, Grzesiu, niestety.
Jakbym, a jakbym wszedł na inną wersję, to nic.
To ty byś mógł mieć, my nie.
Czemu?
No serwer jest na inną wersję.
No ale jak ja zmienię wersję, to ty też możesz, jak zmienisz wersję.
Ale nie wiem, czy będzie ta serwer jest na jeden dwadzieścia dwa jeden.
O. Wysłałem ci.
Black dostał ten. Stoły, ale nie umiem ich trafić.
Nieźle.
Gdzie do beczki? Nie chciałeś, to teraz nie masz. Ej, oram, oram, Grzesiu, oram, idąc go bić dalej.
Widzę. A chcesz zagrać bedy może? Grałem trochę z tym, jak on się wabi tamtym.
Jakoś nie.
Jak on się wabił? No, Mixon, o. No, to kilka rundek wygraliśmy, on poszedł spać.
Ej, dostałem dobierę i wracam, nieźle.
A czemu ty A czemu to odpisywałeś, jak ja... Nie odpisywałeś, jak ja do ciebie pisałem?
Bo mi nie przychodzą wiadomości.
Na M S G.
Serio?
No, i pisałem ogólnie. A gdzie ci wiadomości nie przychodzą?
Nie myślę.
Do mnie dzwoni.
Weź to na dwóch.
He?
Dwa na jednego, więc to
Tam mróweczka dzwoni.
Blacka dobija.
O, wow. Kogo?
Black.
Blaka? On do mnie mówi, że on za kila, a ja, że za kila on mnie się ze mną przywita, to jest debil. Się...
Black na lagach.
Przecież ja nie będę jak debil dawał killa za to, że ktoś się ze mną przywitał. Carlosa Bandanę kojarzy skądś. Wiesz, co do, kto do mnie napisał?
Kto?
Ten Oshi.
Osi.
Ej, czekaj. Czy chce kilo? Kilo?
On wie, że on nie ma butów?
Kto?
Black.
To on mi serio da kilo.
No.
Hmm, myślisz, z, z Oram na T P A?
No.
On serio tepa do mnie. I na spawnie był bez itemów, jak patrzyłem, jak tepałem. Patrz czat.
Blacka zaraz zdropuję.
Dobrze to napisałem? Bo ja nie wiem, jak to z tymi tru...
<laughs> Patrz czat.
Widzę. Płesz i daj wer, y, perłę warp. Idę na warp. On nie da nic, nie da nic. Będę go zabijał non stop. Nie da nic. Nic nie dasz, bracie. Nic nie, nic nie dasz. Nic nie dasz, nic nie dasz. O.
Dobrał się.
Jak?
Anty mi minęło, mu też da.
Co jest?
trzy v jeden.
Ten
I jeszcze niby dwa razy się dobrałem.
X D. Ej, co, o co chodzi? X-Dowek pomaga Black Monsterowi?
Grzesiu, ja mam moce, supermoce, ja się dobieram, nie dobierając się.
Co?
Ja mam supermoce, ja się dobieram, nie dobierając się.
Co to jest sneak?
Co?
Sneak. On, on napisał, że jeszcze sny akcji się odpalił, cioto za beczką.
Muzyka słaba leży i kwiczy, Polska jedynie na mnie już liczy. Nie wiedziałem, że podobno topka serwera będzie tak, tyle nie znaczy w topie.
On jest w topce?
Nie, ale rzekomo nazywa się topką serwera. Nawet się nie przekopał.
Nie no, co jak co, ale nie przekopałbym go.
Grzesiu, ja go robię X D.
Kiedyś to były czasy, ja ciebie, ja ciebie robiłem jak chciałem.
<laughs> No wiesz, ale ja ćwiczę, nie?
No ja, ja. Jestem obok ciebie, ba, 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 piesku, piesku, piesku. Ej, ty masz, masz Federa? Masz Federa? Nie, ogólnie.
Feder ma. Znaczy Feder na ogólniaka.
Oryginalny?
Nie.
A zwiększa ci to F P S-y, czy zmniejsza?
Zwiększa.
Czyli jakbym tak nie mógł, nie?
W sensie teraz zmniejszyło, bo miałem po czterysta i teraz mi spadło, nie wiem przez co.
Wiem, ale ja nie mógłbym, nie?
Dobra, ja tu stawiam dalej.